Ja pierdolę.
Tam jestem duma.
Bo jest tak, gramy teraz Cyberpunk na funkcję GeForce Now. Na komputerze za 100 tysięcy złotych.
Czaj?
Zobaczcie, panie. To są ręce tylko pana się gra. A to jest ten pyszny laptop Sony, to jest najnowszy typ Sony Krakopedia 8000, powiedz, nie? I powiedz, i co on ma, co ma za zespoły?
Ja nie wiem, po co te pyski robili tych ludzi.
Zobacz, patrz, patrz, patrz. Patrzcie się. Wow.
No.
Co?
Ale wojujemy. Te trupy jeszcze obracające się do mojej, tam gdzie ja jadę.
Nie lubisz tego?
Bo kiedyś nie było 3D. To ta gra jest pół 3D.
Z 2D gra.
2D to była z rzutem, tak, a to jest 2, pół 3D. To.
No co, grasz tą grę? Grasz czy nie? No to nie pierdolę, tak ci powiem.
Sobie pomyśl tak, jak ludzie sobie grali w The Close Arena.
Ja pierdolę. A właśnie, a co było po arenie?
Po arenie był Daggerfall.
Właśnie, właśnie gadali, nie?
No.
Że właśnie przejście właśnie mapki zajmuje 2 tygodnie w tej grze.
No tak, 2 tygodnie. Tak.
To jest prawda?
No. To jest prawda.
Czemu to jest takie wielkie?
Tak, było zrobić taką wielką mapę. Ona jest wielka jak Wielka Brytania podobno, wymiarem.
Ja pierdolę.
To się powierzchnią. Czekaj, tu się można łatwo wyjebać w tą wodę. A jak wyjebie się w wodę, to ginę. Prawdopodobnie. Już nie wyjdę.
W ogóle jakiś save albo coś?
No, raczej masz save'a tylko na koniec planszy.
Oj, oj, oj.
Ten trup tam wjechał. Co, bo tam musimy iść.
Wiesz, po co jest ryj taki tutaj tego gościa? Zresztą że to jest Blaskowicz, nie?
Enrico to... A to jest ta sama firma?
No tak. A powiedz, a co jak masz kod na nieśmiertelność?
Jest takie coś, to takie ma mordy, takie ma żółte bryle ma takie.
A wtedy jakie ma oczy? Te on oczy jakie? Właśnie. A teraz przykład zrobili Polacy. Duma.
Co sobie pisze ID Software? Oni do dzisiaj chyba istnieją.
A zrobili Polacy. O nie! A wiesz, Romero, ID Software.
Nie, na pewno nie Polacy. Ale Romero był głównie od marketingu. Romero był i ten, i Carmack.
Cholera. A potem to zrobił Romero?
To jest firma
Pyszną grę zrobił potem, co?
Ale Romero był głównie właśnie od wizerunku firmy, a Carmack właśnie gry robił.
Carmack?
No, John Carmack.
Właśnie. A oni już istnieją? ID Software?
No chyba tak. A jak już to zmienili nazwę, ale chyba się też dalej są.
No właśnie. Pick it up for shots and shells.
Koniec poziomu.
Zobacz, zobacz. Ładnie tam, ładnie graj, tu mi nie pierdol teraz. Bo jest tak, to jest funkcja GeForce Now. Bo jest tak, Cyberpunk, jest, nie? 2077 jest Cyberpunk.
Powiem tak, ja w 93 roku tą grę zobaczę, to nie mógł wyjść z podziwu. Bo nawet teraz się nawet fajnie.
To jest czas przejścia poziomu?
Tu masz czas przejścia poziomu.
Aha, 8 trwa 3 minuty tej grze.
No, a co myślałeś?
Jest tych poziomów 1000? Zobacz, zobacz, jak tu się idzie teraz. No, to jest to?
O, legendarna strzelba Dłowska.
No tak.
Znasz ją?
Tak.
Zamknięte.
Tu mówię, mam tutaj oczami.
Patrzę na ciebie, że jest auto.
Właśnie. O ty chamie cholerny. No zobacz, tylko zobacz. Świetne, świetne.
Poison, no to mam zginę tam w las.
Ej, idzie, patrz.
Prawda?
Tak się wydarł ten gościu. Tak się był zombie, albo co?
Nie, to są kosmici.
Kurde, że nie ma tej gry, powiem remake.
You are blockade to open this door.
To musi i tam chyba iść w drugą stronę. O, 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 ale się wydarł. Masz ten Blue Gate?
Musimy chyba tu.
Oprócz tę kastę. O kur... Albo wypierdoli. Zobacz, no, no, tu, tu, tu. Nie rób tak, ty Marcin. No, gra się dzisiaj na jakieś Neptuna, jakieś pierdolenie powiedz, nie?
Jakieś zjawisze, a tam co jest?
Jakieś, nie wiem, jakieś gówno pewnie to jest. To to? Uważaj. Zobacz, jak Marcin jest ty jak równo powiedz. No właśnie, powiedz, no właśnie.